Witajcie moje kochane dziewczyny. Dzisiaj, dzisiaj witam się z wami z, witam się z wami z plaży, bo przyjechałam tutaj z moimi dziećmi, żebyśmy sobie jeszcze troszeczkę tych promyków słońca połapali. Fajnie jest, bo jest już takie późno, po, późne popołudnie. No i nie zamierzałam w ogóle, żeby cokolwiek tutaj nagrywać, bardziej tak, żeby sobie poleżeć, spędzić czas z nimi, ale słuchajcie, w drodze na plażę przytrafiło się coś no, niespodziewanego i coś pięknego. I jak tylko przyjechałam, mówię, muszę koniecznie z wami się tym podzielić, ponieważ no, miałam właśnie takie bardzo silne wewnętrzne uczucie, że może komuś ta historia się przyda, a może któryś z was przechodzi teraz przez jakiś taki trudny okres w życiu, może ktoś wam bliski zmaga się z jakimiś problemami życiowymi. A nawet jeśli nie, słuchajcie, to mnie po prostu ta historia tak głęboko dotknęła i po raz kolejny uświadomiła mi, jak wiele w życiu mam i jak, jak naprawdę wdzięczna jestem za to takie normalne, zwykłe, spokojne, można by powiedzieć nudne życie. Oczywiście nudne w cudzysłowie, bo nic w życiu nie jest nudnego, każdy dzień jest darem. Um, I przypomniały mi się słowa, które już kiedyś, kiedyś tam dawno usłyszałam, a mianowicie, że mm, bądźmy wdzięczni za nasze życie, bądźmy wdzięczni za, za to, jakie jest, za to, co mamy, dlatego że jest wiele ludzi na świecie, dla których nasze życie jest największym marzeniem. I oczywiście, słuchajcie, no tutaj nie, nie chodzi o to, że jeżeli my się z jakimiś naprawdę wielkimi problemami, e, czy zdrowotnymi, czy rodzinnymi e, e, borykamy, no to, że ktoś będzie nam tego zazdrościł. Oczywiście nie, ale no w większości jednak to takie codzienne życie, jakby na to nie patrzeć, e, jest raczej spokojne. No nie codziennie się jakieś tam tragedie wydarzają, prawda? Em, Większość z nas odpukać, odpukać jest zdrowymi. I naprawdę, jak często po prostu, wydaje mi się, nie doceniamy do końca tego spokoju, jaki jest nam dany każdego dnia. Także taka refleksja mi się, refleksja mi się na, nasunęła. Ale dlaczego? Dlatego, że słuchajcie, jak, jak byliśmy tutaj właśnie w drodze na plażę, jechałam Wychodziłam z zakrętu i spostrzegłam, że na poboczu stoi człowiek, mężczyzna. No, zauważyłam tylko siwe włosy i że trzymał taką ta, tabliczkę kartonową w rękach. I jak go mijałam, to właśnie dzieci powiedziały, że on próbuje właśnie złapać okazję i że jedzie w tym samym kierunku, w którym my jedziemy. I ja nie mogłam się zatrzymać, bo już byłam za daleko, nie mogłam się zatrzymać, dlatego że dosyć dużo samochodów za mną, za mną było, więc postanowiłam, jak tylko będę miała okazję, żeby zawrócić, zawrócę i podjedziemy. Jeżeli on tam jeszcze będzie, to zabierzemy go ze sobą, bo jedziemy w tym samym kierunku. On tam tylko dosłownie pięć minut jazdy dalej od naszego docelowego punktu potrzebował się potrzebowało się dostać, więc mówimy, nie ma problemu, zabierzemy go. No i tak też zrobiliśmy, zawróciliśmy, on jeszcze tam stał i jak zatrzymaliśmy samochód, bardzo się ucieszył, bo właśnie zauważył, że my, widział, rozpoznał samochód, że my zawróciliśmy, więc tym bardziej był szczęśliwy, że my zawróciliśmy specjalnie po to, żeby go odebrać. No podziękował, słuchajcie, milion razy, wsiadł do tego samochodu, no i jedziemy. I droga y, daleka nie była, bo to tam chyba z piętnaście minut y, jazdy mieliśmy, ale słuchajcie, ja w ogóle od samego początku miałam takie wrażenie, jak ja bym tego człowieka po prostu znała od dawna. Wiecie, jak to tak czasami jest, że, że spotykamy kogoś i od razu nam się tak świetnie z nim rozmawia, nie ma w ogóle żadnej takiej krępacji, żadnej bariery i po prostu no taka świetna, świetna tak ludzka konekcja ym, się nawiązuje. Tak jak tutaj mam y, z niektórymi z Was dziewczyny właśnie, że nigdy się nie widziałyśmy, znamy się tylko przez wiadomości, natomiast mam takie wrażenie, jakby się, byśmy się znały od zawsze, w ogóle jakbyśmy się gdzieś tam kiedyś tak w realu poznały i, i, i po prostu teraz sobie tutaj ze sobą korespondujemy. I no słuchajcie, w ciągu tych piętnastu minut on nam opowiedział całą historię swojego życia, ale jaka to jest historia, to yy, muszę koniecznie się z wami podzielić, bo słuchajcie, i to przypuszczam jest tylko część tego, bo nie był w stanie w tak krótkim czasie powiedzieć mi wszystkiego absolutnie, ale zaczynając od początku, więc okazało się, że on w ogóle ma osiemdziesiąt trzy lata, gdzie ja bym w ogóle w życiu nie powiedziała. A słuchajcie, no miał caluteńkie takie siwe włosy, ale tak zadbany i tak młodo wyglądający człowiek, z piękną skórą, pięknie ogolony. No ja osobiście, choć ja nie jestem dobra w ocenianiu co, czego, czyjegokolwiek wieku, nie dałabym mu więcej niż jakieś sześćdziesiąt pięć, może sześćdziesiąt osiem lat. Notabene bardzo przypomniał mi mojego dziadka.
I moje dzieci też się zgodziły, mówią tak, że tak koło sześćdziesięciu pięciu lat to maksimum. W ogóle pięknie się wypowiadał i taki był w ogóle, słuchajcie, taki rześki i żwawy, no fantastyczny człowiek. No i powiedział nam, że w ogóle jak był dzieckiem, to jego mama, bo tam coś nam się o zdrowiu zebrało. A no ja mówię, ja zapytałam się go, czy, czy on, czy to pierwszy raz, że on właśnie korzystał z takiej podwózki. On mówi, że nie, że dosyć często z tego korzysta, odkąd po prostu żona zaczęła się denerwować, że jest sama w domu i nie ma samochodu w razie jakby potrzebowała. No i on zdecydował, że woli to, ten samochód jej zostawić i sam po prostu tam, gdzie musi się dostawać, bo on tam gdzieś tam sobie jeszcze y, troszeczkę pracuje, może po prostu właśnie okazję będzie łapał. No i właśnie y, w związku z tym, bo mówi, bo, bo żona y, córkę y, musiała wziąć do szpitala, więc potrzebowała y, dzisiaj samochód. No i tak nam się o zdrowiu tam coś zgadało, zgadało. Nawet słuchajcie, nie wiem jak, co, do czego, gdzie, bo to wiecie jak to jest, jak rozmowa idzie, nigdy nie wiadomo, co, jedno z jednego, jedno z drugiego wynika. I on powiedział, że jak on miał sześć lat, to jego mama zachorowała na tuberkulozę. I w tamtych czasach tak wiele o tej chorobie nie, wi- nie było wiadomo. I ona, słuchajcie, została zabrana do szpitala. On miał sześć lat. I w ogóle nie mógł jej za bardzo odwiedzać, bo po pierwsze mieszkali ba- bardzo daleko od szpitala, więc a oni nie mieli samochodu i no tylko jak tam raz na, od wielkiego dzwonu ktoś by był uprzejmy na tyle, żeby go do tego szpitala zabrać, to by pojechał. A jako malutkie dziecko i też mamę tylko przez szybę widział. Natomiast później, jak był troszeczkę starszy, to on po prostu by do tego szpitala szedł na piechotę i nieważne, czy mu cały dzień zajęło w jedną stronę, szedł, żeby chociaż przez parę minut tą mamę zobaczyć. Bo ona w tym szpitalu, słuchajcie, spędziła siedem lat. siedem lat non-stop. Czy wy sobie możecie to w ogóle wyobrazić? Bo ja nie. siedem lat. Jak poszła do szpitala, tak wyszła po siedmiu latach. Czyli jak poszła do szpitala, on miał sześć lat, a jak wyszła, to był już trzynastoletni chłopiec. Czy wy w ogóle... Ja, ja w ogóle nie mogłam w to uwierzyć, słuchajcie. No ale w końcu po tych siedmiu latach wyszła ze szpitala i gdzieś, nie wiem skąd, tam jakiś dom gdzieś dostali. E, nie wiem, czy ktoś im wybudował, czy ofiarował, czy jak tam to się stało. W każdym razie dom był maluteńki. On w tym domu teraz miał z mamą mieszkać, no i się nią opiekować, bo, jej, bo ona bardzo słabiutka była.
I weszli do tego domu po raz pierwszy i on tak mówi: mamo, a my tutaj wody w ogóle nie mamy. A on tak sobie myślał, że jak ta mama będzie potrzebowała wody i tak dalej, no skąd oni tą wodę będą czerpali? A jego mama tak się na niego spojrzała i mówi: no Cliff, no to co ty, co ty z tym zrobisz? I on tak się spojrzał i mówi: wykopię studnię. I gdzieś tam sobie zorganizował skądś e, łopatę i słuchajcie, tą studnię sam wykopał. Wykopał. Sam sobie tą studnię wykopał. Więc już teraz mieli wodę w domu. No i on się tą mamą swoją opiekował. Musiał, dosta- musiał znaleźć pracę, no, iść do pracy na pełnym et- na pełny etat, więc już w ogóle, słuchajcie, nie wiem, jak on tam, czy, czy on do tej szkoły chodził, czy skończył, czy nie skończył. W każdym bądź razie dostał pracę w sklepie spożywczym w dziale warzywnym. I on tam w tym dziale ważnym, warzywnym pracował i e, bardzo z niego byli zadowoleni. W związku z tym e, po jakimś czasie dostał awans i przeszedł do działu spożywczego, a później, słuchajcie, po latach, po latach w ogóle został e, kierownikiem jednego z tych działów. E, także e, no, dobrym pracownikiem, został doceniony, zaczął zarabiać lepsze pieniądze i wtedy poznał kobietę, dziewczynę ze Stanów. On miał dwadzieścia lat, ona była odrobinkę od niego młodsza. No i zakochał się i powiedział, że on chce się z nią ożenić. No a wiadomo, w tamtych czasach wiecie jak to było, to trzeba było najpierw, yy, prawda, przekonać rodziców, żeby pozwolili jej wyjść za niego i tak dalej, i tak dalej. No więc on się spotkał z tatą tej dziewczyny i tam zaczął opowiadać, kim on jest i, i jakie są jego plany, jak on ją bardzo kocha i, i w ogóle, i w ogóle, że chce z nią żyć. A ten ojciec tak na niego spojrzał i mówi: no dobrze, a jak długo myślisz, ty będziesz z nią e, żył po ślubie? Jak myślisz, że jak długo to małżeństwo wam e, wytrwa? A on tak spojrzał na niego i mówi: na dobre i na złe, w zdrowiu i w chorobie, dopóki śmierć nas nie rozłączy. No i ten, a, ten ojciec y, wyraził zgodę. Słuchajcie, ja tak płakałam, jak on mi to wszystko opowiadał. W ogóle jak już mi powiedział tą historię z mamą, która tyle lat spędziła w szpitalu, to nie tylko po prostu um, poczułam z perspektywy matki, jak to by okropnie było, prawda, być oddzielonym od, od dziecka, no i siedem lat w szpitalu, w zamknięciu i tak dalej, ale również z perspektywy tego malutkiego dziecka sześcioletniego, które przecież tej mamy tak bardzo potrzebowało i, i, no i, i nie było mu dane z tą mamą tak dużo czasu spędzić do momentu, kiedy już naprawdę był takim młodym chłopakiem. No, ja płakałam, jak on mi to wszystko mówił, to ja płakałam, ale to jeszcze nie koniec. Słuchajcie.
No i oni się pobrali, on już miał tą pracę, tak lepiej zarabiał, a urodziło im się pierwsze dziecko, syn, a, a później urodziło im się drugie dziecko, córeczka. No i w tamtych czasach, no on przy porodzie oczywiście nie był i, i jak to dziecko się urodziło, lekarz od razu do żony, do, do tej jego żony przyszedł i mówi, że dziecko się urodziło, jest bardzo chore, jest niepełnosprawne, nie przeżyje długo, że tak naprawdę w ogóle nie powinni tego dziecka ze sobą zabierać, a najlepiej to po prostu jakby wzięli to dziecko i gdzieś tam, słuchajcie, ze skały do wody wrzucili. No takim po prostu lekarz powiedział, że to nic z tego nie będzie. Ona w szoku no, wyszła tam z tego gabinetu, czy poszła, poszła rozmawiać z, właśnie z Cliffem i cała zapłakana, a on tak ją objął ręką, spojrzał jej w oczy i mówi, że on w ogóle nie wierzy w to, co ci lekarze mówią, że to nie jest na pewno prawdą i oni obydwoje są tak silni, że jest tyle dobra i tyle, tyle miłości i tyle, yy, tyle mocy pomiędzy ich dwojgiem, yy, dwójką, że yy, oni mogą góry przenosić. Więc czym jest wychowanie niepełnosprawnego dziecka i sobie na pewno z tym dobrze dadzą radę. Słuchajcie, no już sobie możecie wyobrazić, jak ja już tam w tym samochodzie teraz płaczę, bo, bo no strasznie, słuchajcie, on jeszcze, jak ja to wam opowiadam, to to już jest zupełnie inna relacja. Natomiast on, patrzyłam na tego człowieka, w jego oczy i taki spokój, takie niesamowite ciepło, taka mądrość, takie, no właśnie taki przede wszystkim spokój od niego bił, że trudno było wręcz uwierzyć, że ten człowiek przez tak wiele w życiu przeszedł i nadal przechodzi. Posłuchajcie, no tak jak wam wspomniałam, ta żona zabierała akurat tego dnia córkę do szpitala i córka w tym roku kończy sześćdziesiąt lat. No, sześćdziesiąt lat, słuchajcie. Nie poddali się, otoczyli ją miłością. Na ile, ile, na tyle, ile się dało, e, e, po prostu nauczyli ją życia. E, ona sama jest w stanie wsiąść do autobusu, gdzieś tam sobie pojechać. E, Takim prostym językiem migowym się komunikuje, bo ona nigdy przez całe życie jednego słowa nie powiedziała, no ale chodzi. Tam są różne inne problemy zdrowotne z nią, ale słuchajcie, no sześćdziesiąt lat. sześćdziesiąt lat. Więc z jednej strony jak pięknie, że oni się nie poddali, że on właśnie miał taką mądrość, taką miłość w sobie i że, że, że właśnie postanowili tym dzieckiem jednak się zająć, a z drugiej strony, słuchajcie, tak sobie myślę, Boże kochany, ile takich historii było, że właśnie Ludzie może nie mieli tyle siły i wiary i nie podejmowali się i, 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 i po prostu życie inaczej się potoczyło, prawda? Ta historia inaczej się potoczyła. I tu nie chodzi tylko nawet o dzieci niepełnosprawne, ale nawet chodzi o to, jak sami ludzie dostają diagnozy jakiejś tam choroby, prawda? I jak bardzo łatwo jest taka diagnoza, takie słowa i w zależności od tego, jak jest, są one wypowiedziane, mm, jak bardzo łatwo jest po prostu zmienić bieg całej, całej historii, zmienić całą sytuację. Ja sama osobiście znam wiele osób, które były um, zdiagnozowane z różnymi bardzo ciężkimi chorobami. Później się okazywało, że to była zła diagnoza i tak dalej, i tak dalej. A znam również ludzi, którzy dostali, prawda, diagnozę, że no wiele już im nie zostało, a później się okazało, że jednak nie jest tak źle. No ale to nie o tym. Chodzi mi tutaj o to, że jak my bardzo musimy po prostu ufać we wszystkim swojemu sercu i jak my musimy jednak sami, sami podejmować decyzje, a, a nie pozwalać innym nam mówić co i jak. I, i taka wiara, prawda? Wiara we własne siły, wiara, wiara w Boga. No, no po prostu niesamowite, słuchajcie. Także tak to jest, słuchajcie, sześćdziesiąt lat, sześćdziesiąt lat yy, córka żyje. No i teraz jego największym marzeniem jest to, ponieważ żona, no niestety troszeczkę na zdrowiu podupadła, e, tam jakieś ma problemy z nogami, ma coraz częstsze e, ataki paniki. <clears throat> A jego marzeniem jest teraz, żeby sprzedać dom i zabrać córkę, słuchajcie, na, na cruise, na taki rejs właśnie po oceanie, odwiedzić różne kraje, zabrać ją do Ameryki Łacińskiej, po prostu pokazać jej troszeczkę świata, pokazać jej życia. I on właśnie teraz w wieku osiemdziesięciu trzech lat, to są właśnie tego jego, takie jego plany. Ale no słuchajcie, jeszcze raz powtórzę, nigdy w życiu, nigdy w życiu bym nie przypuszczała, że ten człowiek przez tak wiele w życiu przeszedł i cały czas przechodzi. I tutaj właśnie taka refleksja poza tym, co powiedziałam na samym początku, że może ktoś z Was przechodzi przez jakieś trudności, to mam nadzieję, że ta historia tak troszeczkę ciepła, otuchy i nadziei Wam tutaj dodała. Natomiast um, jeszcze jedno, że słuchajcie, jak łatwo jest czasami oceniać ludzi, a my tak naprawdę nigdy nie wiemy, co się w czyimś życiu dzieje, przez co dana osoba przechodzi. I tak sobie myślę, jeżeli my zawsze możemy troszeczkę Więcej takiej miłości i takiej empatii mieć w stosunku do drugiego człowieka, zamiast właśnie oceniać. To myślę, że można naprawdę dużo piękna, dużo dobrego na tym świecie uczynić. No nic, taka historia, słuchajcie. Nie wiem, jakoś tak wewnętrznie poczułam, poczułam, że bardzo chcę się z wami podzielić, bo na mnie ta historia wpłynęła mm, bardzo głęboko, bardzo głęboko mnie dotknęła. No piękne, piękne, po prostu piękne życie, um, piękne takie człowieczeństwo, piękna miłość. I to tyle, słuchajcie. Nie wiem, czy będzie dobrze słychać, bo tutaj woda mi szumi i pewnie mikrofon również zbiera tą, ten szum wody, ale, ale no tyle. Dziewczyny, ja chcę Wam przede wszystkim bardzo podziękować właśnie, że tutaj ze mną jesteście. Chcę Wam podziękować za takie wspaniałe ciepło, dobro, jakim tutaj się ze mną dzielicie i no mam nadzieję, że ta historia również dotknęła Waszego serca w jakiś sposób, skłonni do refleksji. A dzisiaj Wam już bardzo serdecznie dziękuję, dziewczyny. Dzielcie się, jeżeli znacie tego typu historie. A już w ogóle, jeżeli Wam jakieś przemyślenia przyszły, podzielcie się w komentarzach. Ja, wiecie, ja uwielbiam, uwielbiam zawsze y, słuchać, co macie do powiedzenia i ściskam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia następnym razem, buziaczki.